Budę w mordę, z tej strony Klawek. Zatrzymajcie sobie i przeczytajcie tą długą wiadomość. Zawsze się śmieję. I witajcie w drugim odcinku z Klawiwala. Szczerze, coś chciałem powiedzieć. Że jak chciałem nagrać ten filmik, to po prostu wszedłem na Skygasta zamiast na Klawiwala. Swoją drogą zapraszam na odcinek. I ogólnie mamy problem. Czy ja mam jakieś bloki? Bo chyba, o ile się nie mylę, to ten Iron Golem chce nas zabić. A to nie jest za przyjemnie. Biorę bloczki, ale nie, chyba nie chcę. Wiecie, walnęliśmy villagera. Nie, oni już o tym zapomnieli. Oby. My jesteśmy dobre mordki, co nie? No, jesteśmy dobre mordki. Już się bałem, że go uderzyłem. Bierzemy. Ach. Dobra. Czekajcie, sobie coś zjemy. Mamy arbuzy. I dzisiaj najpierw popatrzymy sobie na domki, jakie są. Obiecałem wam dłuższy filmik, więc póki co nie będę robić cięć. Albo dobra, ja sobie jakiś domek wybiorę. Albo dobra, już pójdę z wami, niech będzie. Patrzcie. Myślę właśnie nad wyborem tego i nad wyborem tego. W sensie nie wiem. No nad wyborem tego lub nad wyborem tego. Właśnie nie wiem, co wybrać. Jeszcze sobie wyjdziemy tu na chwilę na górę, zobaczymy. O, czekajcie, tam jest jeszcze jakiś domek, który wygląda dosyć fajnie. Patrzcie, ten. To biorę go. Ej, czy tu są domki, których... Ej, dobra, czyli ja muszę jeszcze oblutować wioskę, to czekajcie chwilę. Ale to tylko ten jeden domek niby zlutowany. I teraz, wiecie co? Chyba wybiorę sobie ten. Tak, ten wybieram. Skrzynki, patrzcie, wleciały te takie dziwne itemki. To sobie bla, bla wyrzucę, bo są niepotrzebne. Ciemno się robi, dobrze widzę? A, ciemno się już robi. I coś jeszcze chciałam. A, zestakujemy sobie. Musi być staczek równy. I sobie teraz pójdziemy. Nie, to nie to. Po crafting sobie pójdziemy, bo tu w jednym z domków był. Postawimy sobie skrzynkę, no tam sobie ogarniemy. Ale póki co lecimy spać. Nie spać, nie spać, zwiedzać, jak to się mówi. I lecimy.
My house. Nie, to nie jest my house. To jest my house. Mój house. Ktoś tu u mnie sypiał. Jakiś villager, bo są pozamykane drzwi. A zombiak. Przyjaciel! Przyjaciela mamy. Przyjaciel nas chyba nie lubi. Widzicie, nawet potwory mnie nie lubią. Trochę mały ten domek. A zresztą mi wystarczy. Tu sobie nie. Chciałam to zrobić. A właściwie póki co nie będę tam nic pakować. W ogóle powiedzcie, czy wy też słyszycie takie jakby klikanie? Słyszę takie jakby klikanie. Może to jest mój komputer, ale jakby słyszę klikanie. Czekajcie chwilę, bo muszę coś załatwić. Sorry, już jestem. Sorry, memory. Szkoda, że to jest w ogóle ostatni odcinek przed przerwą, ale muszę sobie zrobić przerwę. I to będzie taka długa, bo myślę, że ja ponadmiesięczna. Ale opłaca wam się czekać, bo wrócę z czymś mocnym. Jakoś chciałam jeszcze udekorować ten domek. Chociaż właściwie nie wiem, czy będziemy cały czas... Ja już skończyłam dekorować domek. Piękny domek, proszę. Tylko sobie łóżeczko wymienimy na czerwone. O, i mamy piękny domek. Ła i ła, ła. Dobra. To teraz sobie jeszcze pokopiemy drewinko. Drewinko. Ja już nie wiem, co ja mam robić. To skopię wam już ten pień. Wiecie co? Mam pewien plan. Zrobimy sobie drabinę i drugie piętro. Ja też nie wiem, po co mi 15 drabin. Patrzcie, zrobiłem tu ładny tarasik. Zrobiłem nam przejście. I myślę, że jest git. Jeszcze tu sobie coś ogarnę. I będzie fajnie. Albo wiecie co? Chodźcie, potradujemy się z wieśniakami. Patrzcie. Jaki wieśniak. Właśnie wieśniak to jest takie wyzwisko. Ale tutaj, no na przykład ty wieśniaku. Ale tutaj to jest profesjonalna nazwa. To skrzynka oblutowała, wiecie, ja muszę sprawdzać. Bo jak widzieliście, nie oblutowałem całej wioski. Czy wy macie coś ciekawego? Pokaż. No chyba nie. Chyba cię coś, chłopie, rąbnęło. Nie dam ci... Ja nawet nie mam 7 emeraldów. Oni mają takie słabe oferty, ale może coś się fajnego znajdzie.
Właśnie odcinek, dzisiejszy odcinek ma być 9-minutowy, więc po prostu będzie, więc postaram się robić jak najmniej cięć. A, aha, on jest chyba bezrobotny. To coś jest? Nie. No ale właściwie go okradłem. Okradłem go. Czy wy coś macie? Nie, to są nierobotniacy. To tak zwani. No to czekajcie. Patrzcie, ten ma nawet fajne oferty. Żelazna siekiera. Odrzut 1. To też sobie kupimy. Wiem, to jest trochę dziwne, że tak sobie kupuję. A to tak, zamień. I no wiem, wydaliśmy emeraldy, ale i tak zejdę w kim. Czekajcie. Robi się późno. <gasps> O, czekajcie, czy to jest ten gościu, co ja myślę? Nie, to jest inny. To widz już. A właśnie, ubijemy sobie Iron Golema. Czy to gdzieś jest? To serio nie... <gasps> Okej. Tam sobie jeszcze wrócimy, ale ja póki co gdzieś muszę się przespać. A nie chce mi się tam schodzić. Czy tu gdzieś... No oczywiście, że nie ma łóżek. Toż zaraz nas potworki ubiją. Mordeczki. O, ty masz łóżko? Masz, ale zajęte. A właściwie mógłbym go zepchnąć. No ale już za późno. Co wy robicie? Tańczyta? Tańczyta? Tańczyta czy nie tańczyta? Dobra. Wstajemy sobie. To oblutowałem tak. Ale tam mieliśmy, widzieliście. Tam mieliśmy normalnie zbroję. Co prawda taką słabą, ale mieliśmy. Ja tego nie oblutowałem. Tu oblutowałem tak, to pamiętam. No ale gdzie to... Teraz, no i teraz zgubiłem to miejsce magiczne, gdzie mieliśmy zbrojkę. I zaraz sobie utuczemy Iron Golema. Ale ja muszę znaleźć... A, dobra. Wiem. To było dosłownie tutaj chyba. Tak. Jeszcze mamy skórę. No może sobie ogarniemy całą ładną zbroję. Albo czekajcie. Jak ogarniemy diamenty, to jeszcze będziemy mogli sobie kupić czepek. Patrzcie. Wezmę sobie skórę i będzie trzeba zrobić porządek w ekwipunku, ale wszystko w następnym odcinku. Zostało nam strasznie mało czasu, bo jak wiecie, mogę nagrywać tylko 10 minut, a już jest 9:20. Ale pamiętam, że był tu gościu, który właśnie sprzedawał, wiecie, sprzedawał za tą Czapkę, o, nie czapkę, hełm za 5 emeraldów. Dobra, to tyle. Nie mogę robić dłuższego zakończenia, bo mam strasznie mało czasu nagrywania. Więc pa.